Hello, dzisiaj zrobimy takie ala story time o tym, mm, jak zgubiłam się w galerii. No, sobie kiwi, nieważne. Dobra. Mm, no wiecie, byłam normalnie z mamą w sklepach. Mama była w sklepie i nie usłyszę, jak mówię, że idę do biblioteki. Czy tam do księgarni. Pamiętam, co ja tam gadam. To już było tym albo rok temu, albo w tym roku jeszcze. Mm, no ja poszłam. Mm, mm, nie słyszałam, jak nikt nie woła, bo ja się wciągnęłam w książkę. No ja. I B. I wtedy, jak wyszłam, bo tak patrzę, co tak długo nie ma mamy, wiecie, no tak się przestraszyłam, czy coś. Mm, ja tak ten, jakieś trzy dziewczyny do mnie podchodzą, mówią, szukają ciebie chyba. I mnie zaprowadziły. No, takiego pomieszczonka, nie wiem, jak to się nazywa, no wiecie, takie, takie coś. <laughs> No i wtedy szukaliśmy z ochroniarzem mojej mamy. Tak mi było wstyd. O Boże. Dobra. Oj, sorry. No, a więc w tym odcinku tyle. Bye!